Siema, siema! <clears throat> Jestem Robert, a to jest HyperRoll. Wow. <clears throat> Zagramy sobie w dzisiejszym odcinku HyperRolla. Zobaczymy, co wyniknie. Zapraszam do oglądania. Ja mam piwko, cyk, Tatrę, bo najtańsza. Ja innej mi nie stać. Bywały lepsze piwa. Ale jak się nie ma, coś lubi, to się lubi, co się ma. Tak jest. Tak jest. Co tam u was słychać? Ja zmieniam pracę. Właśnie szukam innej pracy i prawdopodobnie będę pracował
Zacznijmy od początku.
gdzie indziej. Nie wiadomo jeszcze gdzie. W sensie ja pracuję teraz na magazynie, a być może będę pracował jako może kierowca jakiś. Chciałbym jako kierowca pracować. Także mamy tutaj pana Tryndamera i MTH-owce.
Czas zacząć.
Może Jordlami zagramy. No? Jak jeszcze się trafi jakiś Jordl, to można Jordlami zagrać, nie? Jordle oporowe są. Jordle, o, Jordle, Jordle. Zagram Jordlami. W Hyperrollu jeszcze nie grałem, chyba będziemy dostawać po dwa Jordle. Jeśli masz dokładnie dwie kopie danego bohatera, obie zyskują. Aha, to znam to. Bohaterów losowych trzech, kategorii czwartej. A weźmiemy to. Kolejne Jordle. Witamy, witamy Jordę na podkładzie. Papa. Papa i lecimy. HyperRoll w końcu, nie? Mamy Ziggsa już, kurde, który to jest Ziggsu? To będzie już przeciwnik, tak? Mamy tu Jordle. Jordle, Jordle.
Dam sobie radę.
Poppy. Drugi level Poppy. Mamy puchar potęgi. Ty out. Jeszcze raz. Jest Zigsuś. Zigsuś chyba bardzo szybko na trzeci level wleci. O! Jak dostaliśmy Tryndamera, to myślałem o Tryndamerze, żeby zagrali Tryndamerem, ale nie dostaliśmy. Znaczy dostaliśmy Jordle, więc Jordle oporowe są, nie? O, fajnie, że bombę jeszcze na koniec swojej parszywej śmierci rzucił. O, udało się. Co tam pisze? Agata. Jakieś Agaty do mnie piszą. Dziękuję wszystkim, którzy mnie uczyli. Spoko. Cyk. Mamy łzę bogini. Weźmiemy łzę bogini, ponieważ Corki to nasz main carry, prawda? Chcielibyśmy Corkim pocisnąć. Diana i Jadel Moriach Diana. Chcę ci wysłać wiadomość. Pewnie wejdź moje zdjęcie, seks, coś tam, zdjęcia. Wiecie, to jest... Nie wchodźcie w takie rzeczy.
Bo to wirus. Zresztą, kogo ja tutaj pouczam? Siebie powinienem pouczyć, a nie ziomeczków z internetach. Weksuś, Weksuś oporowy, zawsze na propsie. Weksuś, ale chyba to przegramy, co? Ziomek. Przegramy to. Fajnie, jakby się trafiła nam Lucky Dice. To taka kostka, co nie? Co możemy później ją sobie wyrolować w stacie. Zaraz cię wyłączę, czacie. Zaraz cię wyłączę. Jest! <gasps> Kurde, misklik! Ludzie! Ja mam za duże paluchy chyba. Głupi Robert! Głupi, głupi, głupi! Nie wiem co. Nie wiem, co powiedzieć. Dobra, nieważne. Także korki nam śmignął. Po jednym tym jordu, ale chyba będzie po dwa dostawać. Bo ja grałem wcześniej, tego się dostało po dwa jordy. To pewnie jakoś w zależności od levela dostajemy po dwa jordle, co? Pewnie tak jest. Tutaj gościu też najgorszy szmaciarz gra jordle. Ale tu jakichś mutantów widzę też. Co jaka jest tutaj aktywna cecha mutantów, co oni tam mają? Nic pewnie. Ty jesteś blycha, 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 jesteś blycha. Aha, many mniej trochę, no. Kreatywnie, gości, kreatywnie. Zobaczymy, jak to ci wyjdzie. No, ale takim korkiem jakby to zrobił, no to oporowo. Patrz, pół. 700 HP? Mało coś dostaliśmy. Okej, kolejny item dla Korkiego. Mieczyk albo to było obojętne, prawda? Weźmiemy to i weźmiemy tak. Na razie tak. Pyk.
Dam sobie radę.
Opa. Opa. I dobra, na razie te dwa goldy sobie zaoszczędzimy na następną rundę. Nawet jakbyśmy wyrolowali, to i tak by nic nie dało, nie? To i tak by nic nie dało, i tak. Ziomuś tutaj hyper carry Warwicka robi, tak? Dziadyga jeden. Za późno to puściłaś, dziadygo. Ty też za późno to puściłeś. Ogólnie gościowi się przyfarciło mocno. No ale no cóż, niech mu będzie. Niech mu będzie. Warwick ten, o jest, no, oporowy strasznie. Jest Zixu. Opa na rejony wbija. Lulka, zaraz trzeci będzie. Patrzcie, tu lulkę już wbijamy. Cyk. Duszę towarzystwa, cyk.
Podążaj za moim głosem.
Przytrzymam. Gdzie jest dusza towarzystwa? O, piękne miejsce, piękne miejsce. Ogólnie rzecz ujmując.
Dla takiego Corkiego, nawet się zrymowało. <clears throat> Będzie świetne, świetne, świetna miejscowa. Bum, bum, bum. Kogo nam brakuje? Jeszcze Gnara nam brakuje. Dajcie jakiś fajny item. Nie taki. Ale może być. No i co? Niką. Weźmiemy sobie taki twoich bez przynosu. Złomiorze. Okej, no. To jest co? Ataki twoje ataki, no. No lepsze to niż nic, prawda? No lepsze ataki niż nie ataki. Chodźcie tu. Dobra. Korki. <coughs> Spoko. Spoko loko, korki na propsie. Zaraz Serafin wleci i da nam bonus Korkiego. Chyba że będzie wcześniej ten ziomek właśnie Gnar. I tu ziomek widzę też odgapia od nas buildy. Fucking. Fucking, kurde. I co, przegrałem na niego, ma złomiarza i trafił mu się Rabadon jeszcze, nie, ziomkowi. Zarobiliście. Ten nie przeżyje chyba do uderzenia. Okej, powinniśmy to wygrać. Drugi level, Lulu i ten Korki pierwszy level. O wow! Tego się nie spodziewałem. Aha, bo on ma bombę mocną. O! Kurde. Nie pykło.
Dam sobie radę. Nie denerwuj mojego młota.
O. Poppy była pierwszy level? A, no okej. Okej.
Tak, smakowało fioletowo.
Mamy Lulu na poziomie zadowalającym. Na razie przystopujemy z tym odświeżaniem. Szukamy Gnara. Gnary, jesteś poszukiwany. Żywy lub martwy. Albo Lucky Dice. Wtedy sobie tutaj to wymyślimy coś fajnego. I jakiś różdżka jakaś, nie ma nic oczywiście. Żadnych różdżek, same pierdoły.
Wymach zaczyna się w piętach.
Jest różdżka. Okej, jest. Jest pan Gnar. Jest pan Gnar, jest różdżka. Jest pazur Banshee. Zostawiamy na razie. Okej. Pyk, pyk. No cóż.
Żadnych jordli. Jordle nam tutaj są kradnięte przez gościa. To jest ten Tryndamere, aha. Tak. Okej. Ale tutaj fajnie Olulka ugrała. O, oporowa Renata jakaś się nam tutaj trafiła naprzeciwko. Chcielibyśmy Łezkę też dorwać. Łezka i odkupienie dla pana. Vex jest OP. Oporowa mocno. Okej. Podwójnie Poppy, Poppy jeszcze raz i będzie level trzeci Poppy.
Szklanka w połowie pusta.
Ty masz Poppy, głupku. Masz Gnara, głupku. Też ma Jarle głupek. Co za głupek. Głupi śmieć. Tam dwóch chyba jeszcze. Ten głupi i ten drugi też śmieć jakiś. Top chraczek. Top chraczek, ziomek tutaj. To nieboraczek. Fajny damage mamy od Corkiego. Tutaj aż świeci mi mapa. Damage'a jego. Mana. Spoko, spoko, spoko. Jakoś to gra muzyka. Mieczyk też byłby fajny dla Corkiego. Corki by wymiatał wtedy. Z tym mieczykiem. Cykuś, mykuś.
Nie denerwuj mojego młota.
Poppy, Serafin, zapraszamy na pokład. Pięknie, Vex i Corki, mocne, mocne ulepszenie, bardzo mocne. I Gnar też zadowalające, zadowalające tutaj. Bardzo fajnie, <laughs> cieszę się. Niezmiernie. Dobra, jakieś fajne itemki teraz by przyszły do nas na rejony. Kocie, mój kot cały dzień śpi dzisiaj, masakra, jak nigdy. Nie no, raz już się zdarzało, tak, żeby spał. On młody jest, tam ma dwuletni kotek.
Wymach zaczyna się w piętach.
Także nie jest jakoś tam stary. Twoje jednostki tracą walkę w tylnych rzędach. O! Twoje jednostki przy użyciu swoich umiejętności zyskują moc. Nie, to weźmiemy. Tu mamy fajnie. Śpiewaj ze mną. Zefir. Brylantowa rękawica. Kolejną. Dla Corkiego. Czekajcie, jakiś def. Winzo.
Będzie tak. Rękawiczka. Jedna na pazur, Banshee. Żywe srebro. Żywe srebro dla kogo by to się przydało? Ragnara chyba. Dobra, na razie nie tak będzie. <laughs> Tutaj, co to jest? O, jakaś aria porowa. O ja pierdolę. Człowieku. Frajerzyno najgorsza, śmieciu. Kurwa Ari. Miliard damage'a. Zajebiście. Zajebiście. Kworki.
Podążaj za moim głosem.
Masz, Gnar. Żywe srebro dla ciebie. To trzymamy, nie? <clears throat> To trzymamy. Mam nadzieję, że dostaniemy to, co chcemy. O, binarny zrzut. Fajny też, lubię to. Jeszcze ze złomiarzami to się fajnie kombuje, nie? Nie wiem, czy wiecie. Daliśmy po dupie. Znowu 2 HP, kurwa. Ten śmieć zajebany. Ma Jordi na pierwszym poziomie, nie? Kurde, mam nadzieję, że mnie dzieci nie oglądają. Niech będzie.
Zaczynamy. Będę waszą opoką.
Ten się bardziej przyda. Najbardziej. To ten. Okej. Okej. Mr. Galio. Co ten item nam nic nie daje, co nie? Serafin out. Serafin out. Galio się trafił. Pięknie. Teraz trzeba mieczyka brać. O tak. I teraz pyk. Czemu ty się tu trafiłeś? Trzeba szybko odświeżać. Dorwać jakąś bziungwę. Jeden gnar. Nie fajnie, nie fajnie. Pazur Banshee.
Będzie? Czy nie będzie? Złom już też mają Jordletę. Chyba ten pierwszy. Zaksonis, drugi. No był pierwszy. O, lipka. Dawaj, Galiu. Bomba! Bomba, Galio. Wspaniale, wspaniale. Dawaj, Korki, dawaj. No i co, ugraliśmy to. Z numerem 1, z gościem. Numer 2, ale numer 1, bo miał Jordle. Dlatego był numer 1. Ło, bekać mi się chce. Po tym piwku. Mówię wam. Dużo towarzystwa. Serafin. Come here z powrotem.
Najlepszą obroną jestem ja.
Najlepszą obroną jest atak. Warwiczek, Wilczek. Bardzo dobry champion. Bardzo, bardzo dobry. I teraz bomba. Szybko, Warwiczka, Wilczka teraz. Szybko, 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 jak najszybciej, żebyś nie leczył, żebyś nie leczył. No i ładnie. Warwiczek, Wilczek. Teraz Tryndamere. Okej, okej, okej. Wygramy to, czy nie? Wygramy to. Mamy to. Renata tyle damage'a nie robi. Mamy to, mamy to. Zaksonis odpadł. Nasz tutaj wróg.
Ta. Szklanka w połowie pusta.
Jest i Serafin. Pięknie. Mamy Zik. Zik. Kazik. Że Korki będzie w planach. Korki będzie w planach.
Ta.
<clears throat> Cia, cia.
Szklanka w połowie pusta.
Próbujemy Galio złapać na drugi poziom. No nie, bo Galio porobi. Uuu, wow. Czy mi ich sprzedali? Lulka dostanie. Stanie również Puchar Potęgi chyba. Masz, Lulu, jesteś buffem. O.
Pozwól mi dźwigać ciężary.
Uuu. Dobra, myślę, że to... Nie, nie ostatnia, przedostatnia gierka będzie. Lecha, jesteś następny tutaj w kolejce, żeby dostać w pierdziel. Tutaj ma oporową Ari, ma 7 mutantów. Ładnie, ładnie. Zobaczymy, jak nasz Galio tutaj pociśnie. 8% maksymalnego zdrowia. Ma też Kha'Zixa oporowego, który skacze jak szalony. Bum, bomba, patrzcie. Fu. Dawaj, Korki. Jesteś naszą nadzieją, ale przegramy chyba. Elo. Elo.